Dzisiaj przygotujemy sobie na obiad podroby i tutaj akurat mamy wątróbki i serca drobiowe. Cebulka już nam się smaży, a ja w tym czasie oczyszczam wątróbki z niepotrzebnych żyłek i takich części tłustszych. Cebulkę teraz już podsmażoną przekładam do miseczki i na tym samym tłuszczu będę teraz smażyła właśnie moje wątróbki. Musicie jednak uważać, bo wątróbki lubią strzelać i jedna wyskoczyła mi aż z garnka i ochlapała mi tutaj całe kafelki. Ja przyprawiam wątróbkę na samym końcu i wtedy dodaję tą cebulkę, którą miałam podsmażoną i praktycznie moja wątróbka już jest gotowa. No to teraz bierzemy się za serducha i ja wszystkie serca przekrajam po prostu wzdłuż.
I serca lądują na patelni i podsmażam je tak do czasu, aż stracą swój czerwony kolor. A w międzyczasie właśnie siekam i kroję warzywa, tutaj akurat por. Następnie papryka, różne kolory. Ja akurat dodałam czerwoną i żółtą. I tutaj dodałam posiekaną sałatę lodową. Uważam, że ona jest właśnie taka krucha, ale możecie dodać jakąkolwiek sałatę czy kapustę, którą uważacie. Także tutaj nie ma jakichś sprecyzowanych reguł, co po prostu Wam wpadnie w ręce. Wszystko podduszam parę minut do miękkości i na końcu dodałam tutaj śmietanę 15. Na końcu jeszcze posypałam wszystko pietruszką i tak prezentuje się nasz sosik. Uważam, że to jest fajny pomysł na obiad. Słuchajcie, za 5 euro jedynie dla w sumie całej czteroosobowej rodziny. Zobaczcie, co tutaj w ogóle u mnie się dzieje. Bałagan totalny. Otóż tam na górze, na tym kredensie stały takie suszone kwiaty, suszone bukiety w sumie i ja to wszystko zdjęłam, porozwalałam i posortowałam i te takie kwiaty, które już są takie, wiecie, takie smutasy, bez żadnej farby, bez żadnego koloru, które już się nie nadają w sumie do ponownego użytku, wyrzuciłam tutaj do tej, widzicie tutaj w tej papierowej torbie, jakie kwiaty wyrzuciłam. A tutaj poodkładałam sobie, żeby zrobić sobie ponowne bukiety i tutaj zobaczcie, jakie macie fajne kolory fioletowe, takie żywe, tam z tyłu jakiś różowy, tutaj takie malutkie kwiatuszki różowe. Tu mamy też pawie pióra, jakieś trawy i tutaj po prawej stronie liście eukaliptusa. Te akurat tutaj kwiaty były sztuczne, ale też właśnie je wykorzystam i z tyłu też widzicie tam liście eukaliptusa właśnie w takim różowym kolorze. Także to wszystko jeszcze wykorzystam, co tutaj leży na stole i porobię sobie takie małe bukieciki jakieś jeszcze właśnie z tych suszonych kwiatów. No a to będzie trzeba zaraz posprzątać, także takie mam zajęcie teraz na chwilę obecną. No i tak, ja florystką co prawda nie jestem, ale wyszedł mi taki bukiecik. Myślę, że prezentuje się dosyć fajnie. Do tego akurat wykorzystałam tutaj właśnie te eukaliptusy i te sztuczne kwiaty, tutaj też z tym różowym. No tutaj to są moje kwiaty, które kupiłam 2 tygodnie temu, goździki jeszcze jakoś się trzymają. I tutaj poobcinałam tulipany, które już prawie, że były takie obwieszone na wazonie, więc wsadziłam je w taki mniejszy i wylądują jeszcze na stole jadalnym. No i tak to się prezentuje. Myślę, że głupio to nie wygląda, a kwiaty zostały wykorzystane. Z takich dekoracji, do których wykorzystywałam też suszone kwiaty, to tutaj macie takie koło powieszone tutaj na takich haczykach w jadalni i myślę, że taka dekoracja w postaci właśnie też takiego koła z tymi suszonymi kwiatami, no mi osobiście bardzo się podoba, także tutaj też te kwiaty wykorzystałam. No i co do dekoracji z suszonych kwiatów, to tutaj jeszcze mam takie stoją szklane flakoniki, do których też powsadzałam właśnie te suszone kwiaty, które poobcinałam z tych bukietów. I czasami ta dekoracja stoi właśnie też u mnie w kuchni. To też możecie zobaczyć na moich tych, chyba pokazywałam też w tych krótkich filmikach, chociaż nie jestem pewna, ale myślę, że tak. No i tak wyszedł mi ten mniejszy bukiecik. On jest już taki bardziej kolorowy. Wykorzystałam tutaj już wszystkie kwiaty, jakie w ogóle miałam na stole. Po prostu je powsadzałam. I ten bukiet postawiłam na razie obok tego dużego bukietu, który dostałam na walentynki. Ten duży zostanie tutaj w pokoju na tym miejscu, w którym teraz się znajduję, a ten mniejszy gdzieś będę musiała się zastanowić i znaleźć dla niego jakieś miejsce. Cześć, witajcie kochani w kolejnym vlogu i powiem Wam, że ja wyglądam dzisiaj tak, jak się czuję, a więc nie najlepiej. No ale pomijając to, ja już sobie tutaj wszystko posprzątałam, poodkurzałam, poprałam, pogotowałam, więc teraz mam chwilkę, żeby się tutaj do Was odezwać. I chciałam Wam pokazać, co przyszło mi z Shein. Tutaj mam przed sobą paczkę.
I już ją otworzyłam, bo powiem Wam, że ja tą paczkę zamawiałam 2 albo 3 tygodnie temu. Ona idzie aż z Chin, więc tu były takie drobiazgi, jakieś takie pierdółki. Pozamawiałam sobie, żeby sobie coś tutaj porobić. Zresztą zaraz się dowiecie co. Ale powiem Wam, że dzisiaj przyszła ta paczka i ja ją otworzyłam, bo zapomniałam, co ja w ogóle zamówiłam. Dlatego, że to było tak spontanicznie, naszła mi jakaś taka wena twórcza na jakieś właśnie robienie jakichś takich różnych pierdółeczek i zamówiłam sobie raz to, raz tamto i w momencie, jak dzisiaj przyszła ta paczka, to ja po prostu nie wiedziałam, co się w niej znajduje. No ale już teraz wiem i teraz Wam pokażę. A więc tak, w którymś dwa vlogi chyba, albo trzy vlogi wcześniej pokazywałam Wam takie zakładki, które będę robić i właśnie do tych zakładek potrzebuję takie prasowane, suszone kwiaty. Zamówiłam sobie właśnie w takich odcieniach bardziej takich różowawych. No i zamówiłam sobie takie formy. Formy do, na pewno to znacie, to są takie formy, w sumie zawieszki, to mogą być zawieszki. Tutaj mamy takie okrągłe, tutaj mamy bardziej owalne w kolorze złotym, a tutaj już takie srebrne serduszka. Akurat tak za bardzo nie widać, ale tutaj są serduszka i ja to zamówiłam właśnie, żeby to zalać żelem takim, co się, wiecie, wkłada do lampy UV i on robi się twardy, on jest przezroczysty, a więc w sumie nie będę otwierała, ale tutaj znajduje się ten żel i zamierzam właśnie zrobić sobie takie zawieszki. Tutaj też jest taśma, bo te zawieszki robi się na tej taśmie. I tutaj jeszcze mam taki jakiś proszek złoty, w sumie nie wiem, po co go zamówiłam, ale być może też wykorzystam do tych zawieszek właśnie. Tutaj są suszone kwiaty w takich malutkich pojemniczkach. I tutaj właśnie jeden mi wypadł, więc pokażę Wam z bliska. Mam nadzieję, że złapie mi fokus. Ostrość. Zobaczymy. O, teraz widzicie tak mniej więcej. To są takie malutkie, tutaj akurat są takie białe, więc te kwiatuszki też będę wykorzystywać do tych właśnie zawieszek. O, tutaj mam jeszcze takie w kształcie takiej łezki, też złote.
I tutaj mam jeszcze jakieś kwiatki w takich odcieniach. Także tych kwiatków trochę tutaj mam. I zamówiłam jeszcze, słuchajcie, porcelanę. To jest zimna porcelana, w sumie nie wymaga obróbki termicznej. Także nie musimy jej tutaj suszyć w wysokich jakichś specjalnych temperaturach. Będę musiała jeszcze doczytać dokładnie, ale myślę, że ona sama wysycha i nie powinno z nią być jakichś większych problemów. Także chcę spróbować. Chciałam robić sama zimną porcelanę, bo kiedyś też wynalazłam taki przepis, ale na początek wzięłam sobie, po prostu kupiłam taką masę, więc spróbuję z tej porcelany coś sobie ulepić. I do tej porcelany kupiłam właśnie jeszcze takie przybory, żeby coś w niej wyżłobić, jakiś wzór zrobić. Także tutaj kupiłam właśnie jeszcze takie drewniane przybory i tutaj mamy jeszcze formę na takie piórka z tej porcelany, żeby zrobić. Także to by było chyba na tyle. Nie, czekajcie jeszcze, aha, jeszcze tutaj są pieczątki też do porcelany. Tutaj jest taka w kształcie takiego kwiatka. O, takie listki, takie kwiatuszki, jak tutaj widzicie. Także to jest jedna pieczątka. A tutaj jeszcze jest jedna. I tutaj też są listki do tej porcelany. I tutaj mamy właśnie takie drobniutkie listeczki. No i wiecie, z tym czasem to tak troszeczkę ciężko u mnie, ale ja też uważam, że warto czasami znaleźć czas dla siebie, na swoje hobby i właśnie zainwestować właśnie w swoje przyjemności. Mamy kolejny dzień, ja już zdążyłam być na zakupach i w międzyczasie zajechałam też do Action i tak sobie pomyślałam, że zrobię Wam taki szybciutki naprawdę haul zakupowy z Action, co tam dzisiaj w tym sklepie zakupiłam, bo powiem Wam, że pojechałam tylko po taką podkładkę pod telefon. Ja czasami rozmawiam na kamerce z moją mamą, z moją babcią i w kuchni jak jestem, zawsze szukam miejsca, w którym mogłabym położyć bezpiecznie ten telefon swój, więc go zawsze opieram, potem go podpieram, żeby on mi nie spadł, nieraz mi się zsunie i tak dalej, więc mówię, obejrzałam dzisiaj vloga Nieidealna Julianna i właśnie Julka pokazuje na swoim kanale, jak kupiła w Action taką podkładkę na telefon. Ja uznałam to naprawdę za jakąś taką perełkę, która jest mi potrzebna. I dzisiaj pojechałam do Action i tej podkładki tam nie znalazłam. Były takie na tablet, ale na telefon, nie wiem, albo były niewystawione, albo były wykupione. W każdym razie nie było. I przyjechałam, słuchajcie, z takimi zakupami. Proszę bardzo, w wiadrze.
I powiem Wam, że ja potrzebowałam wiadra z tego względu, że ja mam wiadro już dosyć długo i to wiadro moje ma taką wielką naklejkę, tak przyklejoną, że pod wpływem wody, pod wpływem czasu je się nie da już zmyć, bo jak tylko ją dotkniecie, ona się tak przykleja do Waszych rąk, do wszystkiego w sumie, że bardzo ciężko później jest to w ogóle z siebie się tego pozbyć. No i nie mam cierpliwości myć albo nie wiem, coś zrobić z tym wiadrem, dlatego kupiłam po prostu nowe wiadro do mycia podłogi. No i w tym wiadrze, słuchajcie, co jest w tym wiadrze? A więc tak, kupiłam słuchawki do komputera. Ja nieraz nagrywam vlogi i tutaj jak Louis siedzi, ogląda telewizor i też nie chcę, żeby słyszał, jak tam sobie, wiecie, przewijam, odtwarzam, przewijam, więc zakładam słuchawki. Zawsze te słuchawki brałam od swojego syna, a teraz, tada, mam słuchawki. Kupiłam za 5 euro całe, nie spodziewam się tutaj też po nich cudów za tą cenę, ale mam nadzieję przynajmniej, że będą działały razem z moim laptopem, jak montuję filmy. Także takie rozwiązanie tutaj dla siebie. I tak, baterie, bo ostatnio chciałam nawet jakieś lampki chyba LEDowe włączyć i szukałam baterii i nie miałam, także dzisiaj zakupiłam sobie baterię. Kupiłam dla chłopaków coś słodkiego. Są to takie ciastka i sezamki. Oni bardzo lubią sezamki, ja zresztą też, ale na razie nie mogę jeść, bo jestem na diecie, ale nieważne. Słuchajcie, kupiłam taką lampkę LEDową i to już była ostatnia. Ona tutaj już jest, wiecie, podarty karton, gdzieś otwarte było, także ludzie już ją na pewno tam oglądali nieźle. Ale ja ją wzięłam i ona jest też na lampki LEDowe w takie różne tutaj kwiatuszki. Kwiatuszki, jakieś zioła, taką łączkę w sumie. No i tutaj jest włącznik, a pod spodem właśnie ma baterię i włącza się i wyłącza. To taką lampkę kupiłam. Co tutaj jeszcze mamy? Druciaki, czasami jakiś garnek doszorować, a jeszcze orzeszki ziemne, solone. Naprawdę w przystępnej cenie tam są te rzeczy. Tutaj mamy kostki do toalety. Tutaj mamy szczotkę do szorowania. W sumie to z myślą o tych shakerach ją kupiłam, żeby tam można było dobrze je wyszorować od środka. Jak się wsadzi do zmywarki, to czasami one są nie do końca domyte. Tutaj kupiłam jeszcze takie podkładki.
One są biało-czarne. Ja w sumie nie mam takich dekoracji, gdzie mogłabym te czarne użyć, więc kupiłam je z myślą właśnie o tym białym kolorze. One też są bardzo... Ja tam zresztą zawsze kupuję takie podkładki, bo naprawdę cena jest bardzo fajna w porównaniu do innych sklepów. Także one mają taką teksturę, jeszcze tu Wam z bliska pokażę. To tak właśnie czuć też pod palcami coś takiego skórkowego jakby. Także na pewno je gdzieś na ten stół wykorzystam, mój jadalny. Tutaj mamy jeszcze mopa, bo tamtego już będę też wyrzucała. Aha, tutaj jeszcze mamy takie trzy podkładki do dużego pokoju. Na stół ten mój mały tutaj szklany i one mają taki kolor pastelowy, zielony. Nie wiem, czy to teraz widać w kamerze. W każdym razie taki wiosenny, pastelowy kolor. No i jeszcze ostatnia rzecz, to są takie dwa kartony. Jeden w kolorze też zielonym, w takie liście złote. One są takie płaskie. Wielkością myślę, że takie A4 to tutaj na pewno się zmieści. No i czasami jakieś dokumenty. W sumie to nie wiem, na co jeszcze przeznaczę te kartony, ale ja lubię takie kartony. Tutaj mamy jeszcze czarny, właśnie takie ciapki. Też taki płaski. I one są o tyle fajne, że je można też schować, można sobie coś tam przechowywać w szafce, ale też je można położyć gdzieś na wierzchu, bo one mają też taką funkcję ozdobną, więc fajnie wyglądają gdzieś na regale albo gdzieś na jakiejś półce. Także takie dwa kartony też kupiłam. I tak, pojechałam tylko właśnie po tą podkładkę pod telefon, a przyjechałam tutaj z zupełnie innymi zakupami, jak to ja. A, i wiecie, o czym zapomniałam? Zapomniałam Wam powiedzieć o nowym też zakupie, który testuję. W sumie już tu testowałam w ostatnim vlogu, ale i w tym będziecie mogli zauważyć właśnie. A mianowicie jest to mikrofon z firmy Tonor. Taki. Kupiłam sobie też go do laptopa, dlatego że nieraz nagrywam bez głosu, bo jest to po prostu niekomfortowe w niektórych sytuacjach i wtedy chciałabym dograć właśnie ten głos, podkład głosowy tutaj w domu na laptopie. I jak to robiłam zawsze, to powiem Wam, że ten mikrofon, który ja mam w laptopie, nie wiem, czy to jest kwestia ustawień, czy po prostu kwestia jakości tego mikrofonu, który tam jest wbudowany. I ten głos naprawdę jest straszny. Nie da się tego słuchać, to jest takie przytłumione, jakbym wsadziła, nie wiem, buzię do kartonu i do Was mówiła. Także w ogóle Bardzo źle się tego słucha i musiałam zakupić właśnie sobie taki mikrofon. No i ten mikrofon tutaj, on wygląda tak. Zobaczycie, jak nagram Wam podkład głosowy, jak to będzie się miało właśnie co do jakości tego głosu w filmie, we vlogu. I on tutaj jeszcze, ten mikrofon ma taki statyw, tutaj takie, nie wiem jak to się nazywa, wiecie, żeby ten głos się nie rozchodził. No, nie powiem Wam, jak to się nazywa, na pewno jak ktoś się zna, to wie. No jego sobie można postawić też, także też taki fajny gadżet. Ja akurat jak mówię teraz w laptopie, to robię to w ten sposób i na razie, na chwilę obecną nie używam tego statywu, ale być może mi się przyda. Także to taka mała informacja do tych właśnie podkładów głosowych, które słyszycie we vlogu.